Tradycyjnie naszą analizę rozpoczynamy od euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to to, że po tym mocnym spadku umocnieniu dolara gdzieś z okolicy oporu na 1,0864, kurs spadł nam gdzieś do 0,1, 0,63. No i tutaj generalnie widać jakąś budowę platformy do odbicia, ewentualnego odbicia gdzieś w stronę 1,0728. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś okolicy tego oporu. Widać również w układzie technicznym takiego szerszego klina. Jest to dobre miejsce do targowania. Ewentualny powrót nawet w kierunku poprzednich szczytów i prawdopodobnie ewentualne wybicie w górę w kolejnych tygodniach. Rynek w tej chwili przede wszystkim czeka na zapiski i Fed, i Europejskiego Banku Centralnego. Oczywiście w przypadku Fedu w zapiskach będziemy szukać informacji na temat ewentualnego terminu kolejnych dwóch podwyżek stóp procentowych, oczywiście pierwszej podwyżki linii 25 punktów bazowych. No, w przypadku Europejskiego Banku Centralnego sprawa jest troszkę bardziej skomplikowana, ponieważ Europejski Bank Centralny, źródła powiedzmy w Europejskim Banku Centralnym zasygnalizowały, że ostatnie komunikaty zostały źle odebrane, no i generalnie Europejski Bank Centralny nie rozważa odejścia od luźnej polityki monetarnej. Jeżeli na przykład komunikat albo zapiski z tego tytułu by troszkę odbiegały od oficjalnej wersji, no to na pewno można liczyć na troszkę mocniejsze euro i w konsekwencji wydaje mi się, że rynek nie za bardzo chciałby tutaj grać na euro-dolarze gdzieś poniżej 1,06 i tej linii trendu. Także generalnie patrzymy na zapiski, no i pod koniec tygodnia spotkanie Donalda Trumpa z chińskim prezydentem. Ciężkie spotkanie generalnie, które będzie taki realny test umiejętności dyplomatyczno-negocjacyjnych prezydenta w USA. Drugą parą jest funt do dolara. Funt do dolara, który w tej chwili widać kieruje się w kierunku dolnych ograniczeń. No, został zainicjowany Brexit, został uruchomiony podpunkt artykuł 50 traktatu lizbońskiego. W konsekwencji prawdopodobnie tutaj będą jakieś napięcia wokół funta. Tym bardziej, że w zależności od tego, jak będą przebiegały te negocjacje. Wydaje się, że Unia Europejska może prezentować też tak zwany hard stance, czyli generalnie taką twardą postawę. Nie jest skłonną do jakichś tutaj poluzowań bądź też ustępstw w kierunku Wielkiej Brytanii. Także jak widać tutaj funt, pomimo dobrych danych, może być w najbliższych tygodniach pod presją, tym bardziej, że na rynek będą wpływały różnego rodzaju informacje właśnie związane z tymi negocjacjami. Trzecią parą jest dolar do złotego. Dlaczego dolar do złotego, a nie euro do złotego? Dlatego, że jeżeli spojrzymy na pierwszy kwartał 2017 roku, no to widać, że złoty praktycznie jest pierwszym top 3 albo top 2 nawet, w zależności od, powiedzmy, od wybranych zestawień walut, które zachowały się dobrze w stosunku do dolara. Mocno mocniej polskie waluty, generalnie jeden z liderów wzrostu w pierwszym kwartale. No i teraz widać troszkę korekta tego ruchu, jednak dociągnęliśmy powiedzmy ten kwartał do końca, no i teraz jest realizacja z tego tytułu. Również te poniedziałkowy PMI trochę słabszy od odczytu. No generalnie był dobry, ale troszkę powiedzmy słabszy w zakresie oczekiwań.
Powoduje nam tutaj odwrót kapitału to od złotego. Raczej złoty dziś skupiony tutaj w tej chwili będzie na czynnikach zewnętrznych, no i generalnie powiedzmy takie schłodzenie troszkę nastrojów na szerokim rynku, no i również wokół emerging markets, w konsekwencji korekta na złotym. To jest jednak korekta, a nie jest to jakaś w tej chwili większa zmiana trendu. Do zmiany trendu jeszcze sporo tutaj brakuje przestrzeni, także generalnie ta korekta prawdopodobnie wydaje mi się, że można nawet podejść po 4,04, ale na razie na celowniku mamy oczywiście pełny zakres. Ostatnią parą jest USD-ZAR. Najciekawsze zestawienie ostatnich dni, bardzo mocne spadki, kilkunastoprocentowe. O co chodziło? Wpierw rynek zaczął spekulować o potencjalnym odwołaniu ministra finansów. Ów minister finansów traktowany był przez kapitał zagraniczny jako taki troszkę zawór bezpieczeństwa w zakresie deficytu. Pilnował powiedzmy tego budżetu troszkę. No i informacja o tym, że minister finansów jest ściągany do macierzy, powiedzmy do partii, do prezydenta z uwagi w trakcie swojego roadshow, które miał w trakcie plasowania długu. No, wywołało troszkę spekulacji na rynku, no i realnie te spekulacje znalazły potwierdzenie. Ów minister został odwołany, w konsekwencji no, stało się to, czego inwestorzy się obawiali, czyli agencja S&P obniżyła rating RPA. No i dodatkowo nie dość, że został obniżony, to jeszcze podtrzymana perspektywa negatywna. Równocześnie Moody's zapowiedział rewizję ratingu RPA, do konsekwencji widać, że prawdopodobnie te ratingi troszkę się posypią. No jak wiemy, w przypadku krajów emerging markets, no to takie ruchy na ratingach i ruchy na ryzyku politycznym są właśnie tym, co w największym stopniu wpływa na kursy walutowe. Technicznie no, znaleźliśmy się w ramach takiej szerszej konsolidacji 14-13 od góry, 13-20 od dołu. No i wydaje mi się, że tutaj raczej w zakresie tej konsolidacji będziemy się poruszać w najbliższych dniach. Dziękuję za uwagę.